Co tak naprawdę zabiło dinozaury? Bo asteroida uderzyła w jednym miejscu, więc jak niby to wpłynęło na dinozaury po drugiej stronie kuli ziemskiej? Pamiętaj, żeby dołączyć do tej ogromnej społeczności fanów i fanek nauki. Po pierwsze, lądy były wtedy dużo bliżej siebie, więc na przykład Europa była dużo bliżej miejsca uderzenia niż obecnie, bo druga strona kuli ziemskiej była wtedy wielkim oceanem. Zresztą teraz też jest, ale nie aż tak wielkim. Wszystko w promieniu tysiąca pięciuset kilometrów wokół miejsca uderzenia zostało zmiecione z powierzchni Ziemi przez falę uderzeniową. Bezpośrednio po uderzeniu okolice zostały zalane przez falę tsunami o wysokości stu metrów. Co ciekawe, było to bardzo niskie tsunami, bo asteroida uderzyła w bardzo płytkie morze. Symulacje wskazują, że gdyby asteroida uderzyła w głęboki ocean, to tsunami miałoby nawet cztery i pół kilometra wysokości, czyli prawie dwa razy więcej niż rysy. Uderzenie spowodowało też trzęsienia ziemi, które generowały własne tsunami, oddalone o tysiące kilometrów od miejsca uderzenia. Wiemy to na przykład z wymieszanych skamieniałości różnych organizmów, które znaleziono na przykład w Argentynie. Ale te tsunami i fala uderzeniowa to tak naprawdę była tylko lokalna katastrofa, która poprzedziła pożar na całej kuli ziemskiej, który spalił trzy czwarte lasów, ale o tym będzie już w jutrzejszym odcinku.